Cześć, jesteśmy w odwiedzinach w gospodarstwie La Fuente u Grześka.
Dzień dobry.
E, cześć i właśnie tutaj jesteśmy przy owcach. E, Grzesiek ma świniarki i owce kamienieckie.
Kamienieckie.
I tam część jest oryginalna, a część to już są miksy, tak?
E, tak, pierwsze matki, e, które sobie sprowadziłem, to były świniarki czystorasowe z hodowli takiej e, zarodowej w programie.
Mhm. Mhm.
E, no i ich było sześć sztuk.
Mhm.
I pierwszy tryk był też, e, też był świniarka, od razu z nimi zakupiony.
Mhm.
No ale potem w następnym pokoleniu już był tryk e, kamieniecki.
Aha.
E, no i było jeden wykot i potem drugi jeszcze, e, e, to też on był. Także są jakby z dwóch wykotów już miksy, e, mieszańce.
Mhm. I odchodzisz od czysto rasowych, e, e, lep-, lepiej się chowają, czy...
E, odchodzę. No, zawsze się lepiej chowają miksy.
Mhm.
Teoria mówi, że zawsze zwierzęta, które są e, nieczystorasowe, są zdrowsze.
Mhm.
I to też chodzi o to, że jak to mi kiedyś jeden weterynarz powiedział, zwierzę w czystej rasie nigdy nie pokaże sto procent możliwości swojej rasy, swoich genów.
Aha. Mhm.
Dopiero jeżeli zmiksujemy, zrobimy krzyżówkę, to te najlepsze geny dochodzą właśnie do głosu wtedy dopiero w tym pokoleniu, które już jest zmiksowane.
No tak. Tak. Mhm. No tak.
Te tej czystej rasy. Także tak naprawdę z tych dobrych genów więcej korzystamy po zmieszaniu niż...
Dokładnie. Mhm. Tak.
I faktycznie hodowcy bydła czy owiec, e, którzy nie są nastawieni na hodowlę taką stado zarodowe, e, to zawsze mieszają, bo po prostu one są zdrowsze, lepiej się chowają, zawsze są lepsze efekty.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Tak, więc to jest, to się nazywa chyba hete-, heterozja, że między dwoma rasami właśnie się te jakieś cechy wzmacniają i to mogą być dobre cechy albo złe cechy, więc ważne jest, żeby były, istniały hodowle i ras czysto rasowe, i takie miksy, i więc to nie jest tak, że jest jedno dobre rozwiązanie, tylko musicie sobie wymyślić w swoim gospodarstwie, co wam będzie odpowiadać, a czasem jest tak, że ludzie mają czysto rasowe stado, po czym to, co będzie na przykład na, do uboju, to ma-, mają miksy, częściowo miksy, czy i tylko dodają jakieś takie, to co będzie nie zostanie dalej na rozród, więc możliwości jest wiele.
Tak jest, tak słyszałem właśnie. Mhm. No tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I tak, e, Grzesiek już ma fajnie opracowany wypas kwaterowy, bo my dopiero zaczynamy i tam wam wspominałam na kanale, że tam dopiero wytyczamy kwatery i myślimy, jak to od przyszłego roku zacząć, a u ciebie ten wypas kwaterowy już fajnie działa. E, tak, i mówiłeś, że, e, standardowo się mówi, że na hektar to wchodzi trzynaście owiec, czy coś koło tego, ale u ciebie to jak, chyba do-, dużo więcej wchodzi dzięki temu, że ten wypas jest kwaterowy, nie?
No, trzeci rok już. No, w tej chwili takich małych owiec jak te, to myślę, że dwadzieścia bez żadnego problemu. Jak w tym roku było z jagniętami, w, w, w środku lata było siedemnaście sztuk, no to i przy mokrym lecie takim, jakim w tej chwili, to absolutnie nie nadążałem z wypasem.
Mhm. Mhm. Ha, no właśnie, no właśnie.
To dwa razy tyle y, dałoby radę. No teraz to już w zasadzie trawa praktycznie w ogóle nie rośnie, więc tak dojadamy resztki, jest jeszcze na trzy cztery tygodnie powiedzmy pastwiska.
Tak. I dalej. Mhm.
Ym, No i potem, potem i w zimę, w zimę, w zimę już na sianie.
I w zimę dodajecie siano i...
No teraz też trochę to jest taka, na tych gorszych kwaterach, tak jak tutaj, e, to jest takie miejsce, gdzie no zawsze są jakieś miejsca lepsze, gorsze na pastwisku.
Mhm. Tak.
To na tych gorszych trzymam je po kilka dni, tydzień powiedzmy i dostają siano.
Mhm.
No to co tutaj widzimy, to jest właśnie tak, siano z balota e, i to jest ten bale grazing tak zwany, czyli zgryzanie balota, jak ostatnio ustaliliśmy, <laughs> zgryzanie balota.
I nawożą. I nawożą. Tak. To jest gryzanie <laughs> po polsku.
No i reszta tego siana zostaje, plus ich odchody.
<laughs> Super.
I, i w ten sposób te najgorsze fragmenty stają się z czasem najlepszymi fragmentami pastwiska.
Dokładnie, dokładnie.
Plus ta budka jeszcze stoi, e, też ją stawiam w tych najsłabszych miejscach i tam jest jeszcze więcej tego nawozu.
Mhm. Tak, bo one są na noc zamykane w budce, więc tam, tam jest...
No i tak, tak. No i to możesz pokazać, jak wyglądają miejsca, gdzie stała budka poprzednio. To są takie, takie place, gdzie jest taka ciemnozielona trawa, o tam z drugiej strony, jak się obkręcisz, to tu mamy, ja mogę pokazać.
Tak. Tak, to zobaczmy.
To jest miejsce, gdzie stała budka poprzednio.
Mhm. Tak.
I tu jest wszędzie niska trawa, a tu jest, proszę bardzo.
I widać, jest zieloniutka, mimo że już jest grudzień. Tak, to jest super. No.
I jest, proszę bardzo,
Tak. Super świeżutka, jeszcze dużo, dużo jedzonka.
świetna, świetna pasza. I właśnie za jakieś dwa trzy dni one przyjdą tu w to miejsce, gdzie teraz jesteśmy.
Super.
I tu mają jeszcze na, no nie wiem, na dwa tygodnie powiedzmy zielonego.
No. Tak. Mhm. No więc tak, to e, ponieważ my tutaj się e, socjalizujemy, wymieniamy doświadczeniami, to jeszcze wam powiem, że e, gospodarstwo La Fuente to jest takie nieduże gospodarstwo, które pokazuje, jak ważna jest dywersyfikacja, bo jest tak, że im mniej, im mniej macie ziemi, tym bardziej trzeba się dywersyfikować, żeby, e, żeby to miało rację bytu.
Tak jest. <laughs>
E, I w gospodarstwie La Fuente mamy i o, przeróżny drób, i macie i kury nioski, i brojlery, i indyki, i kaczki, i gęsi. I tam w ciągu lata dużo się zwierzaków przewija i są zwierzęta i mięsne, i nieśne. Jeszcze nie macie bydła, ale kto wie.
Bydła nie mamy. No i wszystko na pastwisku, bo ja w ogóle nie mam...
I wszystko na pastwisku. I warzywa.
Tak. No i warzywa dodatkowo.
I, i jeszcze sady, i jeszcze Grzesiek organizuje i szkolenia z um, szczepienia drzew.
No i kolekcja, która rośnie, kolekcja drzew owocowych moja i która się powiększa cały czas.
No właśnie, ile odmian macie?
Muszę zrobić inwentaryzację, ale będzie w okolicy stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu odmian w tym momencie.
No, więc jakbyście potrzebowali jakieś ciekawe odmiany, to zgłaszajcie się do Grześka. Ja tutaj dam linka do kanału e, Gospodarstwa La Fuente, gdzie możecie wszystko obejrzeć. Obejrzyjcie firm, filmy Grześka, bo są super ciekawe i Grzesiek zawsze mówi ważne rzeczy, e, które warto wiedzieć, jak macie gospodarstwo. I e, zapraszam Was do oglądania i e, więcej informacji zawsze możecie się dowiedzieć i od Grześka, i tutaj w komentarzach na pewno będzie e, Grzesiek też zaglądał, więc jak macie pytania, to piszcie i postaramy się odpowiedzieć. Trzymajcie się, pa pa!
Cześć!
Muszę przyznać, że moje owce kameruńskie mają dużo bardziej męskie głosy niż e, te świniarko kamienieckie. <laughs> Właśnie czekają na dostawę siana i tak się wykłócają.